Choroba nowotworowa nie dotyka tylko ciała. To nie jest tylko coś, co się popsuło w organizmie. Często pojawia się, gdy dusza od dłuższego czasu nosi w sobie coś głębokiego, niewyrażonego, nierozwiązanego. Może to być ból, sprzeczność, tęsknota, żal, rozdźwięk między tym, kim się jest wewnętrznie, a tym, co się pokazuje światu. Wtedy staje się nie tylko biologicznym, ale też duchowym katalizatorem. Dusza próbuje coś zakończyć, coś wyrazić, coś oczyścić. Cierpienie nie zniszczyło jej duszy. Ono ją oczyszczało, ponieważ widzimy to astrologicznie. W związku z tym, że przez większość nocy, w momencie kiedy odchodziła, jeśli oglądaliście moje poprzednie odcinki, wiecie, że godzina odejścia z tego świata i horoskop, który wskazuje właśnie obraz nieba w chwili śmierci, ukazuje, w którą stronę ta dusza pójdzie.